Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj odcinek będzie o tym, jakie są najczęstsze błędy podczas pracy z ziemi. Praca z ziemi to coraz bardziej popularny temat wśród jeźdźców. Koniarze powoli zaczynają rozumieć, że z koniem można pracować nie tylko z siodła, jeżdżąc konno, co jest naprawdę fajnym, pozytywnym zjawiskiem. Warto jednak wiedzieć, że podczas takiej pracy również można popełniać masę błędów i należy wiedzieć, jakie są to błędy, aby się ich wystrzegać. Więc jakie są najczęściej popełniane błędy podczas pracy z ziemi? Po pierwsze, zły sprzęt. Używanie do pracy nieodpowiedniego i niedopasowanego sprzętu może skutecznie utrudniać komunikację z koniem. Używanie ogłowia z wędzidłem do lonżowania, czy też niepoprawne, zbyt niskie lub zbyt wysokie zapinanie haltera może sprawić koniowi ból oraz dyskomfort, a także sprawić, że nie będzie on totalnie nic czerpał z treningów, a nawet wystąpi regres. Zawsze należy zadbać o to, by używany przez nas sprzęt był odpowiednio dostosowany do konkretnego rodzaju treningu i o to, aby dobrze leżał na koniu i był do niego dopasowany rozmiarowo. Po drugie, zapominanie o mowie ciała. Jest to częsty błąd osób, które pracują z ziemi niewiele, głównie taką pracę opierając na przeganianiu konia na lonży. Mowa ciała jest niezwykle istotna podczas pracy z ziemi, ponieważ dzięki niej komunikujemy się z koniem. Nie mamy przecież możliwości zadziałać na niego dosiadem albo łydką. Warto nauczyć się w tej kwestii chociaż absolutnych podstaw, aby praca nie polegała tylko na gonieniu konia batem oraz hamowania go za pomocą lonży. Po trzecie, brak wiedzy o warunkowaniu. To bardzo częsty błąd nie tylko podczas pracy z ziemi, ale również w trakcie jazdy. Wielu jeźdźców nie zdaje sobie sprawy z tego, że tak naprawdę większość pracy oraz nauki z koniem, jaką wykonują, to w rzeczywistości jest warunkowanie instrumentalne, czyli pojęcie z zakresu psychologii wyjaśniające cztery formy uczenia się koni, które opierają się na wzmocnieniach oraz karach negatywnych i pozytywnych. Warto wgłębić się w ten temat, by mieć większą świadomość pracy oraz móc to porządnie i dobrze wykorzystywać. I oczywiście nie popełniać najczęstszych błędów, przez które koń ma problemy z odpowiednim uczeniem się. Po czwarte, opieranie wszystkiego na dominacji. Niestety w wielu nurtach jeździectwa czy też pracy zwanej naturalną większość metod opiera się na ciągłej dominacji konia i stałym przypominaniu mu o jego niższym miejscu w hierarchii niż jest człowiek. Trzeba jednak pamiętać o tym, że koń nie widzi człowieka tak jak innego konia, a ich relacje opierają się na troszkę innych zasadach. Oczywiście istnieją konie bardzo dominujące, które trzeba w tej kwestii stale pilnować, ale większość normalnych koni i ogólnie większość koni chce się z człowiekiem dogadać, porozumieć i wcale nie potrzebuje takiego ciągłego przypominania, kto tu dominuje i kto tu rządzi. Już pomijając fakt, że często te metody są po prostu krzywdzące. Po piąte, mechaniczne podejście. Dość często zapomina się o tym, że w pracy z końmi należy być elastycznym i mieć indywidualne podejście do każdego przypadku. Błędem jest wykorzystywanie do nauki konia wszelkich poradników step by step i denerwowanie się, frustrowanie, że koń czegoś nie rozumie dokładnie albo potrzebuje więcej czasu do nauki. Zawsze należy słuchać przede wszystkim konia, w końcu jest to żywe zwierzę i nie można z nim postępować tak jak, nie wiem, z odkurzaczem czy z rowerem. Wystrzegając się tych błędów, jeźdźcy będą w stanie skuteczniej porozumiewać się z koniem i lepiej pracować z ziemi. Należy pamiętać, że trening to nie tylko nauka i ciężka praca, ale również zabawa, dlatego zawsze warto mieć pozytywne nastawienie, opanowanie i uśmiech na twarzy i wtedy na pewno wszystko będzie wychodzić zdecydowanie lepiej. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy znacie jeszcze więcej błędów podczas pracy z ziemi. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę EQSTA i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!